Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku SplatPackTV, pierwszym programie poświęconym grze w paintball. Kochani, zawiedzeni, że nie byliście w stanie wejść w skład ekipy, która pojechała na operację Warfighter z Gromem, nie było Was tam, żałujecie, chcielibyście przeżyć coś nowego, coś w tym stylu, zbliżonego. Pamiętajcie jeszcze, że jest paintball z Rojem. I właśnie korzystając z okazji, dzisiejszy odcinek skupi się na prezentacji markera, a raczej jego pełnej modyfikacji, z której właśnie będziecie mieli okazję postrzelać na zbliżającej się trzeciej edycji paintballu z Rojem w Krasiejowie koło Opola. I właśnie tej klameczce przyjrzymy się dzisiaj z bliska. Kochani, dokładnie tak. Perfekcyjna modyfikacja autorstwa Opposing Force OpsGear na markerze Tippmann A5. Imitująca, myślę, całkiem nie najgorzej prawdziwy, wyborowy, ciężki karabin snajperski M107 Barret, który był gościem jednego z odcinków programu Zbrojownia Mordoru. Czym dokładnie jest to coś, macie właśnie we wspomnianym programie. Tam najważniejsze informacje techniczne. Jeśli chodzi o wersję paintballową, został tu położony nacisk na kwestię wiernego oddania kwestii przede wszystkim, nie ukrywajmy, wizualnych. Co my tu mamy? Stabilną kolbę niemodyfikowalną, imitujący potężny magazynek, właśnie kasetka z amunicją. Cała skorupa oraz szyny umożliwiające dodanie różnych dodatków. Oczywiście dwójnok, bipod oraz muzzle brake na koniec lufy, bodajże szesnastki, jeśli się nie mylę. Zamontowany low cap, żeby jeszcze bardziej podkręcić kwestię związaną z karabinami snajperskimi, bodajże na 20 kulek, co dodatkowo wpływa na wierne oddanie kwestii wizualnych, w kwestii właśnie odzwierciedlenia prawdziwej broni, którą imituje właśnie ulepszony, zmodernizowany OpsGearem Tippmann <clears throat> A5.
Inna sprawa to oczywiście przyrządy celownicze, tutaj Tiberiusowa luneta bodajże X4, jeśli się nie mylę. Wszystko to umożliwi może niekoniecznie umiejętność zdejmowania przeciwników z potężnych odległości, albowiem nie możemy tutaj zapomnieć o kwestiach bezpieczeństwa, które rozumiem poprzez ograniczenie do 300 FPS-ów, czyli feet per second, stóp na sekundę. Nie zmienia to jednak faktu, że za pomocą specjalnej szyny umożliwiającej montaż wspomnianej lunety będziemy w stanie wcześniej zlokalizować ewentualnego oponenta i przekazać informację o jego lokalizacji swoim kumplom wchodzącym w skład naszego teamu. Tak właśnie przedstawia się M107 Barret, na którym będziecie mogli pograć, czy to w faktycznych rozgrywkach, czy to na strzelnicy dla najmłodszych w ramach trzeciej edycji paintballu z Rojem w Krasiejowie koło Opola. I właśnie tutaj, korzystając z opcji, możliwości, a także ułatwiając na pewno co niektórym kwestię związaną z dojazdu, koniecznie rzućcie okiem w opis dzisiejszego filmiku. Znajdziecie tam informacje dotyczące, jak najlepiej dojechać z różnych miejsc, gdzie dokładnie znajduje się lokalizacja Bunker Paintball. Wszystko po to, żeby ułatwić Wam wszystkie kwestie związane z szeroko rozumianą logistyką i możliwością po prostu spotkania się face to face i przeżycia, myślę, niezapomnianej przygody w ramach akcji Odrywamy ludzi od komputera i nie do końca rozstając się z gamingowym siedliskiem, bawiąc się właśnie w militarny paintball typu woodball. Zapraszam Was, kochani, serdecznie z tej strony Patryk Rojo Rojewski i kolejny odcinek SplatPackTV. Dobrze, kochani, ale chyba pora przetestować to cacko. Okej, jesteśmy na naszym skromnym polu testowym i właśnie o tym zawsze marzyłem, żeby program SplatPackTV rozwinął się już do takiej formy, gdzie będziemy mogli po prostu testować te rzeczy, te markery, to przyrządowanie, wyposażenie, o którym właśnie mówię w konkretnym odcinku. Tak właśnie zaraz się stanie i mam nadzieję, że to będzie już, powiedzmy, stałą częścią programu, ramówką, którą będę starał się urozmaicić. Urozmaicić moje programy, czy to właśnie to, co było przed chwilą w ramach Slender Time, czy jakichś takich ciekawostek, żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie i żeby nie były to jakieś takie nudne programy, tylko żeby to było tam jakieś po prostu takie mini show dla każdego, jak to mówię. Ale dobra, koniec pompatycznego pierdolenia Roja. Zajmiemy się teraz testami modyfikacji Tippmanna A5 pod kątem M107 Barret.
Modyfikacji, na której zawsze chciałem postrzelać, jednak kiedyś zdecydowałem się na modyfikację M203 SAF i również nie byłem zawiedzony. OpsGear to jest jednak porządna sprawa. Oni się już wycofali, niestety poszli w broń, że tak powiem, oprzyrządowanie broni prawdziwej, ale to, co zostało, warto jeszcze się tym pobawić i pooglądać. No to zaczynamy.
In 1996, the American Society of Composers, Authors, and Publishers, otherwise known as ASCAP, sued the Girl Scouts for not paying the proper C laws. They lost. Now, in 2010, ASCAP is trying to buy enough senators to charge royalties for songs and Creative Commons, copyrighted for free distribution. They lose again, and here's why. Who the fuck are you to tell me what to do? Let me speak slow. This ain't nothing new. For freedom, I have to buy it from you. Fuck you.
Cool, dobra.
This is my right to make a free song and Bill of Rights, a bill of wrong. This is my right to make a free song. This is my right to make a free song and Bill of Rights, a bill of wrong. This is my right to make a free song and Bill of Rights, a bill of wrong. This is my right to make a free song and Bill of Rights, a bill of wrong.
<laughs> Jak Mike?
This is my right to make a free song and Bill of Rights, a bill of wrong.
<laughs> To było bydle M107 Barret. Chcesz z niego postrzelać? Pamiętaj o sobocie w Krasiejowie koło Pola Szóstego. Są jeszcze miejsca. Zajebiście, nie?